Doskonała informacja dla wszystkich tych, których zmęczył dzisiejszy upał. Przed nami zmiana pogody. Już w nocy nad nasz region nasunie się zatoka niżowa z frontem atmosferycznym i przejściowo będzie do nas docierać chłodniejsze powietrze polarnomorskie. Wszystko to jednak potrwa bardzo krótko. Od czwartku znowu bardzo gorąco. Elżbieta Wojciechowska-Włodarczyk, zapraszam na prognozę pogody. W nocy spodziewane są u nas gwałtowne burze, niewykluczone, że z gradem, no i silnym porywistym wiatrem nawet do 70 km na godzinę. I będzie ciepło od 18 nawet do 19 stopni, a wiatr silny, porywisty może być bardzo niebezpieczny. Jutrzejsze przedpołudnie jeszcze może być pochmurne, na wschodzie niewykluczone, że popada i zagrzmi, ale stopniowo pogoda będzie się poprawiać, po południu w całym województwie znowu słonecznie. Jednak chłodniej niż dzisiaj. Zaledwie 20 stopni nad samym morzem i 26 na zachodzie województwa. Wiatr osłabnie, a ciśnienie lekko pójdzie w górę do 1017 hektopaskali. Na Bałtyku na razie bez ostrzeżeń porywy wiatru do 5 stopni, do tego widzialność będzie umiarkowana, w opadach chwilami nawet słaba. Kolejne dni z przejściowo silnym wiatrem do 7 stopni, ale to potrwa naprawdę bardzo krótko. W piątek rekordowe upały, ale o tym już o 22. Zapraszam.
Tamy ognia. 7-8 sierpnia Wały Chrobrego. Już po raz ósmy w Szczecinie. Międzynarodowy Festiwal Sztucznych Ogni Pyromagic 2015. W programie Szczecin Music Live 2015. Zawody strażackie Firefighter Combat Challenge. Jarmark Rozmaitości i atrakcje dla dzieci. Szczegóły fajerwerki.szczecin.eu. Zapraszają miasto Szczecin oraz sponsor główny, producent marki Tyskie.
Znani są z nami. Dołącz do nas.
Pozdrawiam serdecznie widzów telewizji Szczecin. I pozdrawiam serdecznie sam Szczecin, miasto bardzo bliskie memu sercu i cały region również. Ze specjalnym uwzględnieniem Czaplinka i Drawska. Krzesimir Dębski.